We're just living for today. Keep our light on in the haze. Yeah, forever we will stay. We are the ones still swinging. We are a beacon in the dark, a lighthouse risen from the heart. We've been here from the start. We are the ones still swinging.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Popster, a to jest kolejny odcinek z gry No More in Hell. Razem ze mną jest Songo i oczywiście no, chcę zapowiadać nową mapkę. Oczywiście o, tutaj koło kredki jedne rzeczy.
No, śmigłowiec leci?
Nie, to jest tylko tak w tle. Oj, chodź.
Może zapasy rzuci?
Tu, no na pewno, ale nie teraz.
Nie.
Tutaj masz broń. Tutaj broń nie widzę jakiś. No. Okej, jest to mapka.
Idę zobaczyć, co tu jest.
Ej, tu masz shotguna. Chcesz shot shotguna?
Poczekaj, tu jakaś jest broń, ja już mam. A K jakiś tam.
Okej.
O kurde.
Jest to mapka, która jest także rodzaju takiego, że musimy przetrwać. Oczywiście, o, widzicie, zombie teraz idą do nas tutaj. Weźmiemy to. Nie, ja nie oddam tego. Okej. Dobra. Jest to mapka, którą musimy przetrwać jak najwięcej rund. Ale wiesz, powiem? Wiesz, jaki jest plus tej mapki?
Co?
Że musimy przetrwać, ale nie mamy żadnych punktów do obrony.
No. To jest dziwne.
I to jest troszeczkę, no, ułatwienie, ale też dzięki temu fajne. Fajne to, nie? Dobra, chodź tędy. Zobaczymy, co tutaj jest i w ogóle. Tu, to, tu będzie chyba...
Jakieś zielone się świeci. Co tu jest?
Słyszysz? Tu będzie chyba zrzut tego. Tu będzie chyba...
Może ja...
Ale, ale nie, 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 nie tam. Tutaj o. Tu chyba mi się zdaje.
No, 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 na, na środku, nie?
Tu będzie chyba zrzut. O, granata. Aha, mam. Shotgun, nożyk, nożycz.
No tu też trochę broni jest.
No w sumie na razie widać. Niby, niby, niby fajnie. O, patrz, tutaj też coś ten. Dobra.
Tu leży.
Co tu, co tu leży? Uziczek. O, w sumie nie no, sporo broni tutaj tutaj leży. Padłeś? Myślę, że padłeś, chłopie, tak. Kurde, zacząłeś, <laughs> zacząłeś.
Z góry spadł, jak montował te żarówki.
A. Niestety. Dobra, żyje jeszcze dziewięć zombie, żyje dziewięć zombiaczków jeszcze, więc...
Szkoda, że nie da się tego otworzyć, nie?
<laughs> Tak.
Ja lubię, jak są mapy, ale jest dużo interakcji z przedmiotami, czyli że można tam coś podkładać, odpalać.
No, no, te mapki są też fajne.
To jest fajne właśnie.
Mm, dobra, jeszcze siedem zombiaczków, ale coś ich nie widzę. Tutaj, żeby było ich aż tyle. O, tam coś widzę jeszcze jest. O, o tutaj masz gra... granatę, tutaj masz. Mm, shotgun.
Jaki granat dymny?
Granat, normalny granat.
A, normalnie myślałem, że dymne granaty dodali.
Nie, tutaj masz, tu masz, tu masz. Granata, ja mam granata jednego. Tylko weź go, nie rzucaj byle gdzie, wiesz, bo się przyda. Dobra.
No nie ma przejść.
Yy, chodź tutaj, ja tu jeszcze widziałem jeszcze jedno w prawo takie przejście jakieś. Co to?
O, zombiaki się pojawiły.
Dobra, ja, ja idę tutaj tego zobaczyć, to ja i... W prawo tamte...
Dobra.
W prawo te, te przejście.
Ja tu leki mam.
O, dawaj, chodź tutaj w sumie. O, chłopie.
Idę, idę. Do zombie?
Tutaj będzie przydat, przydatny granat.
Aha. Biegnę.
Hehe. Ale żem... Rzucił granata. Świetnie, ciekawe tylko, czy wszyscy zginęli. Patrzcie, dwóch przeżyło. Tych to byli odważni jakieś zombiaczki. O, oczywiście tam nie można wejść, bo tam jest respawn naszych stworków. No, stworków naszych zombie. Obe, jestem w sklepie jakimś, nie?
Gdzie w sklepie? W środku?
No w jakim sklepie?
A jo, ty.
W takim opuszczonym sklepie.
A to, to było zamknięte.
Nie. Chyba nie.
No, ja, bo ja tu podchodziłem, było zamknięte.
Ta? Patrz, kolej, kolejny shotgun, chłopie, nie?
Myślałem...
Jest tutaj, ale tu nie ma nic ciekawego, chyba że nie no. Nie ma tutaj nic ciekawego po prostu.
No nie ma właśnie.
Hmm.
Warzy, Warzy już nie będziesz nagrywał?
Kto powiedział, że nie będę nagrywał?
Bo już ostatnio chyba nie nagrywałeś, nie? Warzy.
Nie no.
No jak z taką ekipą ile razy jesteśmy, to wiesz, może, możesz też nagrać sobie.
Niby tak, ale wiesz. Nie wiem, zobaczcie.
Ty położyłeś, a.
Na razie wiesz, nie chcę zbytnio nagrywać ciągle tych, tego samego, nie?
No tak.
No wiesz. No Morning Hell trochę się różni od World, nie? Bo wiesz, no tutaj jednak coś jeszcze się fajnego dzieje w sumie, nie?
No.
Ale...
Dobra, w sumie widzę, ta mapka jakoś nie... Znaczy powiem tylko, nie jest jakaś, jakaś słaba, ale jakoś tak, no... Jakoś nie powala.
Szału nie ma.
Nie powala w sumie. Nie wiem...
No nie...
Nie.
Kurwa, jakby zrobili taką fajną mapkę z dużą interakcją, taką, nie wiem, przedmiotów, wszystkiego, to ta gra fajna by była jeszcze.
Mm.
Takie z...
Dobra, wchodź stąd tam, daj gdzieś indziej. Jakiś inny, znaczy na inna zombie, nie?
No...
Zobaczymy.
trzynaście zombiaków.
Ty, tam nie ma chyba ich. Tam ich nie ma. Hotel. Mogę tam wejść? Nie mogę wejść do hotelu? Kurczę.
No się otworzy.
Ty, tutaj, tutaj też nikogo nie ma.
To nie wiem.
Ty gdzie są, są, są te zombie? trzynaście zombie, zombie jeszcze jest. Chyba, że...
Może gra się pomyliła w liczeniu.
Tak. Albo jest jakieś przejście, a my go ominęliśmy.
Może, nie wiem.
No tam nie ma, ja się patrzę, mam ten, ten celownik przy, przy tej broni. Nic nie widzę.
Dużo paliwa te samochody mają, jak ciągle na chodzie są.
Co nie? Ale zwłaszcza ten policyjny.
No. Policyjny tak.
Ty chyba, że tam dalej możesz iść przez ten, ten.
Może ty, może się odblokowało coś?
No. Liczymy.
Może to jakaś kampania, kurde, będzie.
<laughs> Ta.
<laughs>
Kampania. Ale nie weź, powiem, tutaj jest, tutaj jest dużo strasznie broni. Nie, tam nie może, nie mogę iść dalej, nie można iść dalej.
Nie, bo niewidzialna ściana jest.
Mm. Co nie?
Nie.
Ty, no to gdzie są te zombie? Nie mówić, tutaj są...
Nie wiem, nie mam pojęcia. Z zajebiście, ej, strzelam w szybę, a tu iskry lecą.
Aha.
To jest dopiero.
Masz jakąś białą broń?
Yy, nie.
Nie, to w sumie chyba nie, tam za ciemno jest, żeby tam wchodzić.
Nie ma chyba białej broni tu nawet, nie wiem.
Jest, znaczy chyba latarka jest, chyba już widziałem. Znaczy no, w sumie to...
O, i wginie, i wgina się w szybie normalnie.
Nie no, o co chodzi? What the fuck?
Grę popsuli.
O, jest! Chodź tutaj!
Gdzie?
Chłopie, wiedziałem, że coś... <laughs> Zabiłem to...
Otworzyło się?
Nie, trzeba tutaj strzelić to.
No nie gadaj.
No normalnie strzeliłem, zobacz, żeby normalnie ten, nie?
Ja pierdzielę. I weź tu bądź, bądź mądry i się domyśl.
O chłopie. O.
O.
Ba.
A jak ja cię zabiłem?
No.
<laughs> Jak ja cię mogłem zabić?
No serio? Dzięki, dzięki.
Ja celowałem w zombiaka. <laughs>
Jasne.
Kurde. Nie no.
O kurczę.
<laughs> Nie wierzę. A nie wiedziałem, że tu jestem friendly coś tam. Nie możesz się...
Nie mogę nic robić. Rozejrzyjmy się, ty, jak to, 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 to wygląda.
Wtopiłem się w tekstury.
Lol. Czemu ty... <laughs> Czemu...
No wtopiłem się w tekstury, nie mogę wyjść.
O Boże, nie, ta gra jest, znaczy ta gra, ta, ta mapka jest chyba jakaś troszeczkę niedopasowana chyba.
No, no, ja pierdzielę.
Nie, nie, no tak wygląda, jak taka jakaś taka niedopasowana troszeczkę.
Nie, nie mogę wyjść.
Wow. A. No słysz, a i to ten helikopter przyniósł ten, przy, przy, no. Dał nam itemki. W tamto miejsce, w tamto...
A, tylko że ja nie mogę wyjść z tej dziury.
Czekaj, zaraz się zabiję. Tamto miejsce i ten... Okej.
Jak ja mam z tej dziury wyjść?
Czekaj, to się zabije, to będziesz, wyjdziesz. No. Weźmy sobie...
Hmm, kurde, masakra. Ale wcześniej do ciebie strzeliłem kilka razy i ci nic nie było.
No nie wiem. Ale wiesz, może wtedy miałem więcej H P, a teraz mnie jakoś może w głowę wyceliłeś, wycelowałeś czy coś takiego, nie wiem.
Może o.
Okej.
Tu masz pomarańczowe H P masz.
Dobra, to tam widziałem dużo jest apteczek. O kurczę, ile zombie idzie.
O, gracz jakiś dołączył. Limsmadug.
O, chodź, jakiś gracz w końcu coś zobaczymy nowego. Okej, dobra, więc ja tu się troszeczkę porozejrzę. Pomieli.
Okej.
Nie no i... Myślałem, że to się nie otworzy nawet. Hmm.
Nie wiem, powiem ci tylko, strzelaj w każdą jakąś... Yy, we wszystko, co mu, no, wydaje to mi się, że może być wejściem.
Zawsze podchodziłem i naciskałem E, a tu nic, nie?
No, ale tu się widać. O, różni.
A ty raz to strzeliłeś i się rozwaliło?
Znaczy no, ja tak wiesz, ja, ja to, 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 to tak na pałę, że tak powiem, wystrzeliłem, wiesz. <laughs> Ja tak, i ja tak mówię tak. Znaczy w sumie nie pamiętam, co tam mówiłem, ale powiedzmy coś tam powiedziałem i sobie po prostu strzeliłem tak dla pały, nie? I patrzyłem, rozwaliło się. <laughs> Dobra. Ja to nie będę, za... czy ja to mam być niezadowolony? Dobra.
Broń se leży.
Okej, weźmy sobie granata zamiast tego. No, powiem ci szczerze, że... No, już myślałem, że ta mapka będzie do dupy. Ale jednak tym magicznym wejściem... Yy, tym magicznym wejściem tego. Magiczną, kurde, bardziej wrotą jakąś. Dała sobie plusy.
No, do Narni.
Co?
Do Narni weszliśmy.
<laughs> Tak. To są jakieś zdjęcia jakichś zaginionych ludzi.
Przez szafę.
W ogóle te, te zdjęcia mi przypominają chłopie jakieś takie te z horrorów, takie te, takie, takie te, no, że, że zaginęli.
No ty, nie? Ludzie jakieś są.
Bo tylko teraz tylko jestem ciekaw, czy to już jest koniec, czy, czy tego. Mm.
Właśnie, byś musiał zabić jeszcze dwunastu zombiaków. A, a jebnij tam może to drzwi są, te czarne.
A, bo ty nie żyjesz, tak? Nie.
Nie, to nie.
Ja myślałem, że ty żyjesz, tak.
Nie, ja nie żyję. Znaczy, ten... A, są na zewnątrz zombiaki.
No to wiem, wiem, że coś tak się domyślałem.
No trochę ich jest. dwadzieścia dwa, tak się wydaje, że dużo ich jest.
Bo jeszcze ośmiu. Siedmiu. Sześciu.
W tunelu są jeszcze.
Pięciu.
Jedynie tylko w tunelu jeszcze.
Czterech. O, a ty, gościu. Giniesz. Trzech.
No i dwóch zaspaceruje.
E, panowie twórcy i, i gra oczywiście widać liczyć nie umią. E, raz, dwa, e, trzy, cztery, nie no.
A, jeszcze trzech.
O, dobra, już jest pięćdziesiąt dwa, ale to już jest po czasie.
Liczyć nie umieli. O.
Chyba jest ich pięćdziesięciu. Co? Rzuciłem granata w, w kupę zombie, po czym zginęło tylko trzech.
Widzisz? Słaby granat.
No to jak ty żeś go zrobił? Wow, co to było? Hmm.
Dobra, tu zabiłem. O.
Wow, kurde. Haha. Okej. Okej, okej, więc ogólnie powiem szczerze, że te wejście e, dało sobie plusy oczywiście do tej mapki, ale jakoś i tak nie zmieniam zdania o tej mapce, że nie powala jakoś wiele, wielce.
No bo ośmiu zombie, tak? Ciekawe, czy jest naprawdę ich ośmiu, czy zaraz będzie ich może mniej. Bo już mi ta gra mi coś udowodniła, że liczyć zbytnio nie umie.
Że kłamie.
Masz H P pomarańczowe.
Wiem.
Chcesz apteczkę?
Nie, ja mam.
O, apteczka mi padła. O. O, albo ją użyłem. O, czekaj, chyba, chyba jednak nie mylili się. Chyba, że jest jeszcze więcej. Zobaczymy. O, jednak się znów pomylili. Boże, znów liczyć umiem.
No, pomylili się.
Dobra. Może... O, helikopter znów przyleciał. Dobra. Ale ogólnie to, to, to już jest koniec, tak? Wszystko już się...
Tak, to już jest koniec praktycznie. Tu, tu by to było dzień, to samo ciągle.
Aha, dobra, więc w sumie można chyba zakończyć.
No.
Więc ja się żegnam.
Ja też się żegnam.
Ale czekaj, zrobimy tylko w dobrym stylu opuścimy ten odcinek.
O, a ja, ale ja nie zginę chyba. A ten dynamit masz. Ło, fajnie.
Żegna żegnajcie wszyscy.
O, a ja też zginąłem.
Tak się żegnamy, więc na razie.